Dzień dobry, witam serdecznie. Mateusz Furs, firma Inblock. Kolejny gość, kolejna rozmowa w, na, na kanale Inblock. Dzisiaj naszym gościem jest pani Marta Malinowska, zarządca nieruchomości, firma P M M z Warszawy. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Pana, witam wszystkich Państwa.
Pani Marto, tradycyjnie w każdej rozmowie proszę gościa, w tym przypadku gościnię, panią, o parę zdań o sobie. E, także czas start, czym się Pani zajmuje, e, jak wygląda dzień z życia zarządczyni nieruchomości?
Czym się zajmuję? Szanowni Państwo, zajmuję się opieką nieruchomości, opieką nad budynkami pod każdym względem. Zajmuję się tym od siedmiu lat.
Mhm.
Jestem również członkiem zarządu w swojej wspólnocie, więc tematy znam nie tylko od strony administrowania, ale też od strony tej drugiej, czyli kiedy klient przychodzi z problemem to i oczekuje rozwiązania. Zarządzam, w tym, zarządzam osobiście siedmioma budynkami, pod swoją opieką mam około czternastu, piętnastu budynków. To są budynki różne, to są budynki dwuletnie, pięcioletnie, dziesięcioletnie, a nawet mam takie budynki trzydziestoletnie, czyli przekrój problemów jest bardzo duży, chociaż mam takie przeświadczenie, że te problemy się troszkę powtarzają, one są gdzieś tam w jakimś tam cyklu, zamykają się, powtarzają się i się zamykają, natomiast sposób rozwiązania i danego problemu jest w zależności od tego, jaki to jest budynek inny.
Mhm.
No i to rzeczywiście widać w naszej pracy.
Jasne. E, czy zdarza się coś takiego, że obejmuje Pani firma i Pani osobiście nowy budynek, czy przejmujecie powiedzmy po jakiejś innej firmie zarządczej, czy w ogóle nowy budynek dopiero oddany do, e, do użytku?
Mhm.
E, co się dzieje, jakie są pierwsze kroki w takim obiekcie, który jakby dopiero wpada w, w Wasze zarządzanie?
Kiedy, no i tutaj trochę to się różni pod kątem takim, czy to jest zupełnie nowy budynek deweloperski, który dopiero uzyskuje pozwolenie na użytkowanie i startuje tak jakby dopiero swoim życiem, tak?
Mhm. Swoje życie. Mhm. Tak, tak.
A to inaczej wygląda, kiedy budynek już ma kilka, kilkanaście lat. A jeśli chodzi o nowe budynki, sprawa jest troszkę bardziej skomplikowana, bo trzeba przede wszystkim ten budynek poznać, czyli są obchody, spotkania z konserwatorami, spotkania z mieszkańcami. Próbujemy też, no i tak naprawdę życie zaczyna, zaczynają życie, żyć usterki dopiero, kiedy mieszkańcy się wprowadzają.
No tak, ujawniać się pomału, po kolei.
Kiedy mieszkańcy się wprowadzają, kiedy chodzą po klatkach, kiedy użytkują ten budynek, kiedy my też weryfikujemy i chodzimy, spacerujemy po tych budynkach, sprawdzamy, kontrolujemy, też to widzimy.
Mhm.
Więc to dopiero zaczyna żyć. No i wtedy jest sprawa o tyle prostsza, że mamy obok dewelopera. Dewelopera, który za te usterki odpowiada do pięciu lat, więc jeśli to jest sprawa dość oczywista, to deweloper jest wzywany i szukamy rozwiązania danego problemu.
Mhm.
Natomiast jeśli budynek jest starszy, no to wtedy problem jest taki, że musimy sami poszukać rozwiązania.
Okej.
Wzywać firmy w zależności od tego, jaki to jest problem. No dzisiaj wiem, że się mamy skupić na mm, przeciekach, więc to są
No tak, no ja tam, ja tam o, o, tylko piwnic i garaży, a nie dachów, bo o tym się nie znam i całkowicie mnie to nie interesuje.
garaże oczywiście.
W każdym razie, no, mój konik to przecieki, e, tego typu telefony odbieram i gości, którzy w tym, w tym siedzą, e, zapraszam, jasna sprawa.
I też tak, i tutaj skoro Pan zwrócił na to uwagę i myślałam właśnie o tym ostatnio, jak bardzo różni się sposób naprawy przecieków z dachu, a przecieków, które znajdują się u nas szczególnie na poziomie minus jeden i dwa. Bo jeśli woda leci z góry, do, z dołu, to wydaje mi się, że łatwiej ją zatrzymać.
Mhm.
<laughs> Natomiast kiedy woda nam się pojawia na dole i podchodzi do góry, no to to już jest trochę inny, pro-, inny problem, inna skala rozwiązania. Z mojego doświadczenia. Nie każdy ma taką wiedzę jak Pan. <laughs> Ja też nie mam takiej wiedzy, ja się też cały czas uczę i kiedy wspólnoty zderzają się z tym problemem, to a w zarządzie nie zawsze są osoby, które mają wykształcenie budowlane, inżynierskie.
Mhm. Techniczne. Mhm. Jasne, jasne. Okej.
Więc pierwsze, co przychodzi do głowy, zapytajmy specjalistę, poszukajmy kogoś, kto nam pomoże.
Mhm.
I, i, tu, i tutaj też trochę rola też zarządcy, administratora, opiekuna takiego budynku. Też tutaj podczas naszej rozmowy chcę podkreślić, że warto poszerzać te swoje horyzonty, warto współpracować z wieloma firmami, bo dzisiaj ta firma da, nam da dobre rozwiązanie, ale kiedy weźmiemy tą firmę do drugiego rozwiązania, to może się okazać właśnie to, co Pan mówi, że ta opinia nic nam nie wniesie.
Tak.
Wydamy czasem bardzo ciężkie pieniądze. No, ja na przykład mam takie doświadczenie na takim dość starym budynku, trzydziestoletnim, gdzie już wiem, że czasem bez wejścia na dach, bez wejścia do garażu, bez wyjęcia fragmentu dosłownie części tej nieruchomości, czyli wyjęcia posadzki, wykucia tego, nie da się inaczej zrobić ekspertyzy, bo to, co Pan mówi, żeby wejść, obejrzeć ścianę i powiedzieć, że tu jest wilgoć, to podejrzewam, że ja sama mogłabym to stwierdzić, mając nawet miernik wilgotności, prawda?
Mhm. Śmiało, śmiało.
Przykładam wilgotnościomierz ten do y, ściany i widzę, jaki jest stopień zawilgocenia ściany. I ten wskaźnik sam już mi da informację, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy w co ja mam iść, tak?
Mhm.
Natomiast to, na czym właśnie to, o czym powiedziałam, że ekspertyza moim zdaniem powinna, my powinniśmy zwracać szczególnie na to uwagę, żeby zlecając ekspertyzę, zlecając opinię, nie tylko ta ekspertyza była naoczna, ale żeby firma skupiła się przede wszystkim na dokumentacji, co w mojej ocenie jest bardzo ważne. To, co Pan też wielokrotnie podkreśla.
Tak.
Zbadać dokumentację, zbadać materiały, no i przede wszystkim być tam na, <laughs> być tam na tej nieruchomości i ją sprawdzić.
Tak jest. Czasami dokumentacji nie ma. I wtedy, kiedy nie ma albo jest jakaś szczątkowa, to niestety jest też nasza codzienność, że ta dokumentacja to taki żarcik, że co firma zarządzająca, to, to, to jest mniej i mniej tych pudeł z dokumentami, e, więc już jakby
Ubytek budynki trzydziestoletnie nie mają w ogóle.
nie mają w ogóle, czyli już było tyle firm, że już, że już się to całkiem, całkiem zagubiło po drodze. No i wtedy w zasadzie to tylko te odkrywki mogą wnieść jakieś światło i pod, w celu podjęcia decyzji.
Tak. Nie ma, tak, i nie ma co się bawić już w żadne oględziny, tylko po prostu zbierać oferty od razu na, na to, żeby ktoś przyszedł i to po prostu wyjął i to sprawdził.
Tak. Poświęcić, poświęcić ten przysłowiowy dzień pracy.
Są się zawsze różne i wątpliwości też są przeróżne i pytania.
Tak.
I czasem wydaje nam się, że coś jest oczywiste, ale nie dla wszystkich jest oczywiste, więc fajnie jest mieć bardzo dużą wiedzę, jak największą może ilość wiedzy i to móc drugiej osobie wytłumaczyć, żeby też zrozumiała, że robimy to dla ich dobra i pod całkowitą kontrolą i wiedzą techniczną przede wszystkim, a, a nie, że ktoś sobie coś takiego wymyślił i, no i stwierdził, że to na pewno pomoże, to tak zróbmy, a czy pomoże, to nie. Także warto y, słuchać specjalistów, warto y, oglądać różnego rodzaju materiały specjalistyczne. Bardzo mi się jeszcze, y, chciałam to powiedzieć, taka trochę reklama.
Mhm.
Bardzo lubię, bardzo lubię oglądać Pana filmy, bo tak jak mówię, my, my, my administratorzy mamy do czynienia z wieloma problemami, ale nie ze wszystkimi.
Słucham.
Polecam wszystkim filmik z klockami Lego. Do mnie naprawdę dotarł i ja pewnie też zarządom tłumaczyć, bo to jest też fajny sposób na to, że jeśli ktoś pyta, a dlaczego tak, a dlaczego to tak działa, a dlaczego takie rozwiązanie?
Mhm.
To wygląda tak, zobaczcie, jak się to wszystko zachowuje i każdy z nas jest wzrokowcem i to przede wszystkim rozjaśnia nam umysł i od, odnajdujemy odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak. Ja właśnie pytałam pod kątem tych iniekcji, bo wszystko, iniekcja, iniekcja, nie wszystko da się naprawić iniekcją. I
O klockach Lego, kiedy opowiadałem o tej dylatacji i ścianie dylatacyjnej, no to ewidentnie nie iniekcja.
także gratuluję i naprawdę polecam wszystkim bardzo ciekawe materiały, no i przede wszystkim z życia wzięte.
Dziękuję.
To nie są y, tematy książkowe, tylko właśnie to na naszych budynkach, szanowni państwo, na naszych budynkach to się wszystko dzieje.
Tak, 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 właśnie tak. Pani Marto, gdyby ktoś na przykład chciał iść w kierunku takiej kariery pracy zarządcy nieruchomości, gdzie albo chciałby może z Waszą firmą podjąć współpracę, jak się można z Panią skontaktować, żeby zasięgnąć języka, co, co by tutaj zrobić, żeby iść w tą stronę?
Praca administratora i zarządcy jest bardzo ciekawą pracą, bo I pracą dla osób, które lubią kontakt z ludźmi, to musimy powiedzieć.
Mhm.
My, my musimy, nie my musimy, my, osoba powinna lubić drugą osobę, powinna y, lubić pomagać, być y, otwarta na różne rozwiązania, na różne, y, przede wszystkim na różne zdania. Y, I to jest chyba w naszej pracy najważniejsze i y, no ja sobie na przykład cenię bardzo kontakt z ludźmi, bardzo lubię się spotykać nie tylko z zarządami, nie tylko z mieszkańcami.
Okej. Mhm.
Na przykład ja bardzo doceniam to, że poprzez spotkanie z różnego typu fachowcami, inżynierami, firmami, inspektorami, specjalistami, z którymi się spotykamy na przykład w czasie procesu sądowego, bo to są też różne, różne branże, to jest świetny sposób na to, żeby poszerzać swoją wiedzę.
Mhm. Tak.
Jeśli ktoś chce pracować w tej branży, to to jest po prostu niesamowite doświadczenie. I jeśli ktoś chce pracować w tej pracy, zapraszamy. <laughs> W naszej firmie na pewno znajdzie się, znajdzie się miejsce.
Okej.
Jeśli ktoś będzie chciał skontaktować się bezpośrednio ze mną, może Pan pozwala pod, podlinkować, czy pod, pod postem, czy pod filmem zamieścić moje imię i nazwisko, adres i mój numer telefonu. Zapraszamy.
Super, bardzo dziękuję, tak zrobię. Mhm.
I ja lubię swoją pracę.
No i właśnie dlatego Panią zaprosiłem, bo Pani jest takim, taką osobą, która po prostu żyje tym tematem. Pamiętam kilka naszych takich rozmów technicznych, a to, a tak, a z tej strony, mm, mm, zdjęcia z różnych stron. No to jest, to jest właśnie taka fajna sprawa, że można sobie z kimś takim lekko zakręconym na tym punkcie swojej pracy pogadać i wtedy się wchodzi w te niuansiki, w te szczególiki.
To jest fajne.
Rewelacja. Dla mnie rewelacja.
Ja, no, Pan mnie zna, ja bardzo lubię, bardzo lubię szczegółowo znać problem. Lubię po prostu, bo to jest dla mnie później taka informacja, którą jeśli przekazuję dalej, to druga osoba wie, że ja się na tym temacie poznałam, tak, że nie muszę za każdym razem wzywać Pana, bo to, to byłoby nawet trudne, żeby za, na każde spotkanie, na każde zebranie czy, czy firmę, Pana firmę, czy też inne firmy wzywać i żeby każdy wszystkim tłumaczył.
Tak.
Oczywiście to nie jest taka, moja wiedza nie jest taka wielka jak i dogłębna jak, jak Pana, no ale chciałabym wiedzieć, jak to działa i to jest właśnie fajne. Dlatego jeszcze raz no, zwracam uwagę na, na te filmy, które Pan nakręca na naszych nieruchomościach też, gdzie wszystko naprawdę dokładnie widać i idąc później na zebranie, na spotkanie z mieszkańcami, ja wiem, co mówić, dlaczego tak się dzieje. I, i to jest, jest fajne, bo wtedy i mieszkańcy wiedzą i czują, że aha, no to ktoś zgłębił ten temat, ktoś poznał, jak to działa, tak? I wtedy czują się bezpieczniej, czują się przede wszystkim zaopiekowani i to jest
Tak, to się zaczyna się dziać taka rzecz, która fachowo się nazywa podejmowanie dobrze poinformowanej decyzji.
Tak, trochę.
To hasło z książki They Ask You Answer, czyli klienci pytają, my odpowiadamy. Serdecznie dziękuję za tą rozmowę. W tym momencie życzę udanego weekendu, zdrowia, wszystkiego dobrego, samych szczelnych garaży i zadowolonych mieszkańców tychże nieruchomości.
Ja również. I szczęśliwych, że y, mieszkają w takich fajnych budynkach.
O tak. Tak jest. Wszystkiego dobrego.
Ja również wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Państwa.
Dzięki serdeczne. Do widzenia.
Do widzenia.